Pani trener, długo oczekiwane zwycięstwo. Jaki to może mieć wpływ na, na morale zespołu?
No tylko budujący uważam. Dziewczyny bardzo długo czekały na to, żeby zwyciężyć w końcu. E, bardzo dużo meczy wyślizgiwało nam się z palców i, i tak naprawdę przegrywaliśmy wygrane mecze, ale wydaje mi się, że to jest też kwestia doświadczenia, którego nam brakuje. Dzisiaj dziewczyny w końcu nam zaufały, w końcu słuchały się tego, co mówimy, co mówimy do nich, jakie przekazujemy im uwagi na boisku. Realizowały je w czwartej kwarcie i w trzeciej wzorowo, dlatego wygraliśmy ten mecz.
Wcześniej nie realizowały, nie, nie, nie miały zaufania do sztabu trenerskiego?
To jest, to jest takie powiedzenie, które, które się używa, to jednak musi być między dwunastoma zawodniczkami a trenerami zbudowana taka więź, taka relacja, że to, co my mówimy, ma być realizowane na boisku. Czasami one z tego braku doświadczenia zapominały, co mają robić na boisku, często gubiły się w tym. Dzisiaj pierwszy raz było widać, że one tak naprawdę poczuły, co mamy grać, w jaki sposób, gdzie te piłki mają rzeczywiście wędrować i to jest bardzo fajne. One muszą też zaufać sobie nawzajem, bo jest to nowy zespół, to jest nowa liga. Wydaje mi się, że jest dużo takich małych rzeczy, które, które wpływają na to, że dziewczyny w tym sezonie po prostu będą się tak jakby ogrywać i iść do przodu.
Kiedyś taki jeden z trenerów powiedział, że zawodnicy dobrze zareagowali. Można powiedzieć, że o pani zawodniczkach, że po pierwszej połowie dobrze zareagowały na, na prowadzenie rywalek.
Tak, dokładnie. Zawsze w, w poprzednich meczach mieliśmy problem, ponieważ drugą połowę graliśmy tragicznie. Dzisiaj to się wszystko odwróciło i mam nadzieję, że ta tendencja się utrzyma i że drugą połowę już będziemy tylko grać lepiej.
Jak byś oceniła tę naszą pokowidową formę? Czy my już jesteśmy w stu procentach naszych możliwości, czy jeszcze nam troszkę?
O, zdecydowanie nie. Niestety miesiąc przerwy bardzo źle wpłynął na nasz zespół i to nie tłumaczy tych wyników, bo, bo to nie o to chodzi. Ten sezon jest po naukę, nie po wygrane, tylko po dobry basket, dobre wyniki i po rozwój, ale bardziej chodzi o to, że mecze co trzy dni gra się głównie w Eurolidze i w Energa Basket Lidze Kobiet, a nie w pierwszej lidze i to jeszcze będąc Beniaminkiem. To jest bardzo ciężkie, zwłaszcza w, tym, w tej pierwszej rundzie mieliśmy bardzo dalekie wyjazdy, Leszno, Swarzędz ostatnio, e, mecze z ciężkimi rywalami i wydaje mi się, że dopiero teraz zaczynamy zaskakiwać. Teraz mamy dwa tygodnie przerwy i będziemy się e, mocno przygotowywać do tego, żeby e, zacząć nową kolejkę już w takiej lepszej formie, bo tego ewidentnie nam brakuje. Brakuje nam jednostek siłowych, które musieliśmy czasami odpuszczać e, po to, żeby dziewczyny mogły e, odpocząć pomiędzy tymi, pomiędzy tymi meczami, bo tych nakład tego, tego całego tego zmęczenia był bardzo duży.
Dzisiaj brak Aiszy Buczek, to z czegoś wynika, czy to taka jakaś chwilowa indyspozycja?
Tak, Aisha Buczek zrezygnowała, ogólnie odeszła z zespołu, e, poinformowała o tym zespół tydzień temu. Nie wiem, jakie są główne przyczyny tego, ale e, gramy tym, co mamy. E, dziewczyny, myślę, że wyklarował się skład, który e, chce Który jest ambitny, który jest zdeterminowany, nieważne ile dziewczyny grają i nieważne czy to jest minuta, trzy, cztery, bo nie każdy będzie grał czterdzieści minut, to jest zdolny do tego, żeby wejść. Na jej miejsce weszła Wiktoria Zając, która bardzo dobrze sobie radzi i będziemy ją ogrywać. Po to jest ta pierwsza liga, żeby te młodsze dziewczyny wchodziły, dlatego uważam, że stało się jak się stało, czy dobrze, czy źle, będziemy je oceniać pod koniec sezonu, ale na ten moment jestem bardzo zadowolona.
Czy Aisza, Aisza Buczek wytrzymała presję? Bo to
Myślę, że nie wytrzymała presji, ale nie mi to oceniać. Ja ją bardzo szanuję. To jest zawodniczka, która współpracowała z nami przez wiele lat i bardzo ją cenimy. To była jej decyzja, nie będziemy, nie będziemy tego szerzej komentować, dlatego wydaje mi się, że też jakieś tam problemy swoje osobiste plus, plus koszykówka. Wydaje mi się, że po prostu podjęła taką decyzję, a nie inną. Czy to jest dobra decyzja, czy nie, nie mi oceniać, ona sobie oceni za rok, za dwa.